Witam, dziś pokażę, jak w prosty domowy sposób zrobić tort dla teściowej. Potrzeba do tego będzie nam chleb, masło, cukier, zapałki i nóż. W pierwszym kroku musimy ukroić grubą skibkę chleba. W następnym kroku musimy posmarować masłem. Można obficie. W następnym kroku bierzemy cukier i posypujemy grubą pokrywą. Teraz bierzemy i wbijamy świeczki. Żeby było taniej, to wystarczą zapałki. W ostatnim kroku bierzemy talerzyk, dekorację, wkładamy nasze ciasto i mamy biszkopt, masę, słodkie polewę i świeczki. W ostatnim kroku musimy zapalić świeczki. Takiego tortu nie powstydziłby się nawet MasterChef Junior. Pozdrawiam serdecznie, przede wszystkim wszystkie teściówki. Jeżeli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcję.